Witam Was, kochani, bardzo serdecznie. Właśnie przed chwilą zrobiłem mój pierwszy opening. Nagrywało się wszystko, ale coś się zjebało. Nie mogę dojść do tego nagrania. Po prostu nie da się go otworzyć. Jest skraszowany, coś się stało z moim komputerem, ale nic. Opowiem wam tylko tyle, że nieźle srałem. Ostatnia skrzynka wypadło oto co tu, oto to tacko. Bałem się, że wam nic nie dam, lecz mam do zaoferowania właśnie tą broń. Kosztuje ona 20 euro, więc dobre 20 euro dla kogoś. Może ktoś to zachowa jako pamiątkę ode mnie. Warunek jest taki. Subskrybujcie mój kanał, lajkujcie i komentujcie. Im was będzie więcej, mniejsza szansa na wygraną, ale będzie losowanie. Losowanie będzie w niedzielę, we Wszystkich Świętych tej broni. Ktoś ją na pewno otrzyma. I za tydzień, bo tydzień, czyli 7 listopada, będę to rozsyłał wszystkim, którzy zalajkowali i skomentowali i subskrybują mój kanał. Więc opłaca się. Jest kilka dobrych skinów do wydania, reszta niebieskie. Nieźle tutaj srałem, jak to oglądałem, <laughs> jak to otwierałem. <laughs> Ludzie, wiecie, co ja tu przeżyłem? Zanim ja to otworzyłem, to była ostatnia skrzynka, jaką miałem. <laughs> I wypadło, yeah. Ale wam to wszystko rozdam. Widziałem, inni youtuberzy, sponsorujecie im. Ja nie chcę, żebyście sponsorowali, mam pieniądze. Przynajmniej tyle, co mam, co im potrzeba. A resztę ktoś może nie mieć na takie skiny, ktoś może takiego nie kupić, sam nawet takiego nie kupi za 20 euro, więc proszę, jest do wygrania. Lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie. No i miłego grania. Żegnajcie, bye!